Awansem stopni wykonanych sfer służbowych w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Słupcu.
Proszę przeprowadzić uroczystość zgodnie z opracowanym harmonogramem.
Polska. Rozpocznij.
Zatrudnienia przed terminem z dniem jedenastego listopada dwa tysiące dziewiątego roku nadaje stopień aspiranta sztabowego starszemu aspirantowi Dariuszowi Chmielewskiemu, starszemu aspirantowi Jerzemu Orchowskiemu.
Wyczytani wystąp.
O wręczenie aktów nadania proszę komendanta powiatowego P S P w Słupcy, brygadiera Sławomira Kaczorkiewicza w towarzystwie starosty powiatu słupeckiego pana Mariusza listopada dwa tysiące dziewiątego roku nadaje stopień starszego ogniomistrza ogniomistrzowi Romanowi Maciaszkowi, ogniomistrz Sylwii Wędzinie.
Wyróżnieni wystąp.
O wręczenie aktów nadania proszę komendanta, komendanta powiatowego P S P w Słupcy, brygadiera Sławomira Kaczorkiewicza. Dniem pierwszego listopada dwa tysiące dziewiątego roku otrzymują strażak Arkadiusz Gaca, strażak Maciej Majewski.
Wyczytani wystąp.
O wręczenie aktów nadania proszę komendanta powiatowego P S P w Słupcy, brygadiera Sławomira Kaczorkiewicza oraz zastępcę dowódcy jednostki ratowniczo-gaśniczej, aspiranta sztabowego Mirosława Nowaka.